Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Kolejna misja w Bounty Hunter przed nami. Chapter two, Low Lives in High Places, Industrial District. The heavily polluted air of Coruscant Industrial District shrouds some of the largest factories in the galaxy, where droids, starship parts, and even foods are produced. In giant packing plants, nerfs and other livestock from across the galaxy are slaughtered, processed, and carbon frozen to be distributed to thousands of star systems. Businesses such as these often serve as legitimate fronts for organized crime.
It's cold in here.
Yeah, you got that right. You get used to it, though.
Why do we gotta stand guard in here? The boss afraid somebody's gonna steal a bunch of frozen nerfs?
It ain't the nerfs he's got us guarding, you idiot.
You don't have to get mean, I'm new. They don't tell me much. What are we guarding anyway?
Death sticks.
Death sticks.
Shh. Keep your voice down.
Wow, I had no idea.
Death sticks. Ugh, terrible stuff.
Roz, do you still have a chemical analysis droid on your station?
It's an old one, but it's tapped into the Republic's latest contraband databanks. Why?
I've got a feeling these aren't ordinary death sticks. I'm transmitting a sample to you. Tell me if you find anything unusual.
Huh. Weird. It's Gloom's speeder, but I don't see him. It's empty.
Who's Gloom?
He was supposed to make a pickup.
Oh, right. A pickup. I get it.
Hmm. I better tell the boss. Wait here. Keep your eyes open.
No i właśnie tutaj w tym miejscu zaczynamy naszą przygodę. Dobra. Zobaczymy, czy coś możemy tutaj poskanować. Niestety tutaj akurat nagrody za tego ziomka nie mamy, więc po prostu możemy go, myślę, uwalić. Żeby to zrobić cicho, łatwo i przyjemnie, zrobimy cyk, zrobimy cyk. Tu jeszcze ktoś mi biegał. Bardzo dobrze. A czy teraz skanerem jak najadę, to... Nie, to nic mi nie pokaże. Dobra. Okej. No to się bawimy. Jango Fett. Ready for action. Proszę pana. Czemu pan się tutaj ukrywa?
Oho. Coś tu mamy. Zdrówko i nic więcej. Możemy jedynie wejść sobie gdzieś na górę. Tylko przy okazji trzeba uważać, żeby nam tutaj nikt nie zdetonował przypadkiem właśnie tego wybuchowego przedmiotu, bo byśmy nie chcieli zginąć. Okej, przejście otwarte. Pytanie brzmi, czy tutaj przypadkiem nie było za kogoś nagrody. No bounty, no bounty. Dobra. No i dobra. Jeszcze ogólnie widziałem, że jest osiągnięcie za to, że żeby spaść i się zabić. <laughs> Ale to może przy okazji kiedyś tam sobie sam zrobię po prostu. Dobra. Zobaczmy. Z skanerem nie ma żadnego bounty. Żadnego. Tu też żadnego, okej. O, skubany tu biegnie na mnie z jakimś kluczem. Widzieliście go? Odważny. No i cyk, kolejny przełącznik. Lecimy dalej. Dobra, weźmiemy sobie może skaner. Żadnego, żadnej nagrody. Okej. Stworzyłem sobie taki wyłom tutaj. Mam <laughs> tylko nadzieję, że tu nie trzeba skakać na drugą stronę. Chociaż chyba tak właśnie będzie. Oj, dzień dobry panowie. Okej. Coś tam jeszcze gdzieś biega. I drze ryja. Jest i on. A, bo tutaj jeszcze jakiś ten. A nie, dobra, bo tutaj zaczynaliśmy przecież. Dobra, nieważne, nieważne. Nie było tematu.
Dobra, to nie działa. Czyli wychodzi na to, że musimy o właśnie... A, okej. Dobra, rozumiem. Dam radę? Dam radę wskoczyć superowo. Tam na dole jest chyba przejście, chociaż nie bardzo. Um, no nie za dobrze to wygląda. No teraz pytanie brzmi, <laughs> czy ja dobrze robię, nie? Czy to właśnie w taki sposób miało wyglądać? Tak, chyba tak. Opsi pupsi. No cóż. Jak widać, mówiłem o osiągnięciu, że zrobię sobie przy okazji i... No i zrobiłem przy okazji. Okej. Dobra, chyba przesadziłem teraz. Nie sądziłem, że ten mój plecaczek będzie taki słabszy troszkę. <laughs> No ale dobra, musimy się przedostać tam. Tylko właśnie dobrze by było wycelować w jakiś kontener, który... No właśnie, który mnie jednym słowem nie zabija, nie? Tam jest za nisko akurat. O, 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 ale tym możemy sobie przejechać na luzie. Spoko. Tam są dwa przejścia na dole. Tu na dole niestety nie ma. Jeszcze bym się wcale nie zdziwił, gdyby... O Jezu, chyba przesadziłem znowu. Uratowało mi to dupę teraz. Oj! No dobra, jednak... Jednak mi to dupy nie uratowało.
Dobra. Tu jest taki w miarę sensowny. Jeden jeszcze, o właśnie, do połowy tutaj widzę, one sobie lecą. Wcześniej nie zwróciłem na to w ogóle uwagi. Myślę, że moglibyśmy jeszcze tutaj zahaczyć. Okej. No teraz to już na luzie. Pięknie.
Jango, you were right about that death stick sample. The main ingredient in death sticks is the common Ixitol plant. But this one's loaded with a powerful neurotoxin. No record of it, totally untraceable.
Dobra, coś tu mamy, jakieś itemy, tu mamy drabinkę. Ale najpierw jeszcze sobie tutaj zwiedzimy te kanały, bo o właśnie, właśnie, może ktoś tutaj, wiecie, być, nie? No i widzicie? Mamy tutaj, musimy go schwytać żywego. Dzień dobry panu. A, nie zaznaczyłem tego, dobra. No i świetnie. Slaglado został przez nas schwytany. Przynajmniej mamy jedną osobę. Okej, tutaj chyba raczej... Nie zdziwiłbym się też w sumie, gdyby tu jakiś sekret był do odnalezienia. Eee, bo tu, to wiecie, mamy takie trzy segmenty tych kanałów. Plus też tutaj trochę żeśmy musieli poskakać po tych kontenerkach. No i jak dla mnie mo- mogło się tutaj po prostu coś kryć. Ale może akurat to spostrzeżenie jest złudne. Będziemy mieli okazję jeszcze tutaj sekret sobie odnaleźć. Oh yeah! Co my tu mamy? Kill an enemy with the heavy gun. Jezu, co tu się dzieje? Ten w ogóle co spadł na dół.
Chyba cywila zabiłem, o, zabiłem ogólnie. A, skubany. Myślałem, że nie żyje. Co, tu nie przeskoczę? A, nie, po prostu zrobił sobie skok w miejscu, okej. Gdzie on jest? Okej. Kubani, skąd oni się wszyscy biorą? A mam pełne życie w ogóle, teraz dopiero zauważyłem. No i dobra. O, mięsko. Mogę tam skoczyć? Nie, nie mogę. Czyściutko. Tu znowu widzę, będzie się trzeba wciskać na górę. A coś za cicho tu jest ogólnie. No bounty, no bounty. Okej. O, proszę, mamy sekrecik. Czyli jednak. Tak dosyć prosto ukryty, można by powiedzieć. Nie przypuszczałbym, że aż tak łatwo pójdzie z tym.
You're late, Fett.
Montross.
It's been a long time, Jango.
Not long enough.
If you're here to question this gangster, I'm afraid he doesn't have much more to say. He just froze up on me. Once again, it looks like we're after the same thing. And I'm still a step ahead of you. <laughs>
No dobra, a mogę go ten? Zeskanować? No bounty.
You still got it. You were always good.
Za silny to ty nie jesteś, ziomek. Co ty robisz, ziomuś? Dobra, spróbujmy zrobić to troszkę inaczej.
You were always good.
Dobra. Nie, Flamethrower chyba za bardzo na niego nie podziała.
Not bad, Fett. You were always good. You still put up a good fight, Jango. But I don't have time for games. I'm on the hunt.
Aha.
Jango, did you find Gruff Hogg?
Yeah, I found him all right. Dead.
Montross. Figured he'd show up.
Hogg couldn't have kept this operation secret without help. Politician, maybe.
With all the corruption in the Senate these days, I wouldn't be surprised.
Wait, I think I found him.
Hogg, where are you? What's going on? Is he after me too, Hogg? Hogg, this is intolerable. I want out. You hear me? Out!
Well, what do you know? Senator Trell. Huh, I always thought he was crooked.
Where is this senator?
A fancy apartment tower is in the upper city.
I'll find it.
Dobra. Chapter two, Low Lives in High Places, Industrial District zostało przez nas ukończone. W siedemnaście prawie że minut, pięćdziesięciu czterech zabitych przeciwników. No, jedna ofiara padła niestety jako cywil. Secondary Bounty mamy jeden na pięć i zdobyliśmy za to trzy tysiące, więc w sumie spoko. Kolejny e, Chapter two, Low Lives in High Places, Upper City, czyli kolejna misja. Tym oczywiście zajmiemy się w kolejnym odcinku, ten natomiast sobie ukończymy.
Roz, you see this? Security police. They're all over the place.
Trell's suite's at the top. <laughs> Won't be easy getting up there.
It's never easy.
No spoko, damy radę w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.